Moje włosy układają się dziś wyjątkowo dobrze. O tak, wyglądam pięknie. Tak trzymaj, Sara.
Hmm.
Choć muszę przyznać, że końcówki wyglądają tak sobie. Chyba zrobię sobie kucyka. Stać! Jesteś moją zakładniczką. Tak lepiej. Ej, wypuść mnie! A teraz zaplotę warkocz. Ale ja nie chcę! Chcę na wolność! Elegancko. Możemy wyjść do ludzi. Mam już dość tego łupieżu. Tak mnie swędzi głowa. Zaraz zwariuję. Ej, koleś, uspokój się. Zaraz się przewrócimy. Uff, mieliśmy szczęście. Ile łupieżu, co za ohyda. Muszę natychmiast coś z tym zrobić. Mam nadzieję, że ten szampon mi pomoże. Łupieżu, drżyj ze strachu. O nie! Potop!
Uh-oh!
Co za ulga! Moje włosy nareszcie są gęste i jedwabiste.
Awesome!
A co najważniejsze, nie ma łupieżu.
Cool!
Mój makijaż jest dzisiaj wyjątkowo udany. O nie! Pryszcz! Aż mnie ręce swędzą, muszę go wycisnąć. Stop! Nie powinnam tego robić. Chociaż czemu nie? A może jednak? Jestem gotowy! Niech zacznie się walka na śmierć i życie! No dawaj, wyciskaj się! E, co to jest? A masz! Proszę bardzo. O tak, załatwiłem go! No, od razu lepiej. Ale tu pojawiła się jeszcze kupa pryszczy!
O nie, zaatakowały mnie! Ej, spadajcie stąd! O, mój ulubiony puder! Super! Zaraz zrobię się na bóstwo. Pomogę ci, Emmo. Dziękuję, na pewno wygląda świetnie. Co to jest?
Huh?
Zresztą, co za różnica, najważniejsze, że jestem ślicznotką. Czas pójść na randkę.
Okay.
Potrzebujemy więcej pudru. Dużo więcej pudru. Ale po co? Po co sypać pudrem, gdzie popadnie? No, od razu lepiej. Gdzie jest Emma? Cześć, Austin! Jestem tutaj. Jak dobrze cię widzieć. O, dzięki za zaproszenie. Każdy, kto tu przychodzi, zostaje zapudrowany. To bzdura, nieważne. No dobra, jak uważasz.
Okay.
Przytulmy się jeszcze raz. Wydaje mi się, że śmierdzi mi spod pachy. Mam pomysł. Potrzebuję dezodorantu. Mam nadzieję, że mi pomoże. Co się dzieje? Trzeba porządnie posmarować.
Wow!
Super.
Cool!
Ekstra.
Woo! Ah, awesome!
Po co to zrobiłeś? Tak lubiłem swój zapach.
Oh, baby.
No cześć, laseczki. Może pogadamy?
Huh?
Co za sztywniak. Nie bądź śmieszny. Co to za zapach? Podoba mi się. Wąchajcie mnie, nie krępujcie się. Hej, przystojniaku, wracaj!
Okay.
Mam dziś ochotę na mocny makijaż. I wybieram ten kolor. A to mój ulubiony pędzelek.
Uwielbiam masaż głowy. Nie przestawaj. O, cześć! Cześć, miło cię poznać. Jaki silny wiatr! Musiałam usunąć nadmiar cienia do powiek. Gotowe.
Huh?
Teraz tylko wyczyścić pędzelek. Łapy precz od mojej twarzy, przestań! Każda dziewczyna musi mieć perfumy. Co za aromat! Pachnie Francją. Swoją drogą, właśnie stamtąd przyjechałam. Jestem zachwycona. Chciałabym kąpać się w tym aromacie i ruszyć w tany. Hej, Ken, witaj!
Ciao.
Wejdź, Emmo! W końcu się spotkaliśmy, przystojniaku. Wyglądasz cudownie, aż mi dech zaparło. Uff, jak mi ciężko oddychać. Chyba muszę się rozpiąć. Przepraszam, Emmo, nie słyszałem, co mówiłaś. Chce mi się kichać. Co się dzieje? Przeziębiłeś się?
Huh? Oh no!
Sorki, coś mi się przypomniało. Muszę lecieć.
La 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 no!
Odeszła. Kiedy to się wreszcie skończy? Wybacz, Austin, ktoś do mnie dzwoni. Zaraz wracam. To pilne. Dziwna sprawa, dokąd ona idzie?
Oh, man!
Oj, chyba usta mi wyschły od gadania. Czy jest tu jakiś balsam do ust?
Cool!
Jest! Oto i ja. O nie, kto to jest? Nie chcę go całować. Pomocy! Ratunku! Emma, to nie tak jak myślisz. Chciałem tylko nawilżyć usta. Ale już nie chcę.
Oh, man!
Wrzucę ten filmik do internetu. Co za zwariowany dzień. Ochyda.
P U!
No niezła gra.
Hmm.
Ale czegoś mi tu brakuje. Chipsy. O tak, świetny mecz. Co się dzieje?
Hey!
Dawaj, ciśniesz, strzel im gola. Ale dobre chipsy. Przestań! Moje włosy! Nie! Co za tragedia! Nie wymyję tego! A co tam na innych kanałach? O, zostało trochę chipsów.
What?
O nie! Cała moja broda jest w okruchach.
What?
Pora na generalne porządki.
No,
Ojej, jakie tu jest wszystko zapuszczone! Zaczynajmy! Omal nie zapomniałyśmy o głowie. Uf, urobiłam się. Można ostrożniej, proszę. Dziękuję. No, wyglądam jak nowy.
Okay.
I to by było na tyle. Ostatni okruszek. Oreo i mleko. Wygląda na to, że czeka mnie świetna przekąska. Myślę, że ta piękność ma na mnie oko. Oreo wygląda idealnie z każdej strony. A w środku znajduje się moje ulubione nadzienie. Robi się tu gorąco. Uważasz, że nadszedł czas na odświeżenie mojej stylizacji? Okej, to nie jest zły pomysł. Dobra. Czas to zjeść.
Cool! What?
Ej, przestań, już się dzisiaj myłem. Nie potrzebuję prysznica.
Oh, come on!
Kurczę, ciastko chyba w ogóle nie nasiąkło mlekiem. Namoczę je jeszcze raz. Znowu! Jestem przemoczony do suchej nitki! Tak jest o wiele lepiej. Rozpływa się w ustach. Ten brokuł wygląda zupełnie nieatrakcyjnie. I smakuje obrzydliwie. W dodatku utkwił mi w zębach.
Możemy pobawić się w chowanego? Złap mnie, jeśli potrafisz. Będę musiała użyć wykałaczki. To nic nie pomoże, nawet nie rób sobie nadziei. Hurra, udało się! Prawie wyciągnęłam ten kawałek. Ej, postaw mnie na miejsce! To wbrew prawu! Zrobiłam to! Bingo! Wow, pizza! Najwyższy czas coś przekąsić.
Huh?
Tylko jest zupełnie zimna. Trzeba ją podgrzać. Minuta w mikrofalówce i można będzie jeść. Skąd się bierze to światło? Nic nie widzę. No dalej, rozgrzewaj się. Co za nieznośny upał. Gotowa. Można ją wyjąć. Co za zapach, po prostu wspaniały. Spokojnie, dziewczyno. Postaw mnie na miejsce. Ja spadam. Palce lizać.
Mmm.
Szefowa Sara zabiera się do pracy. Czas zrobić idealną sałatkę grecką. Zacznijmy od pomidorów. Świetnie, gotowe. A teraz ogórki. Prosto do miski. Mmm, oliwki, moje ulubione. Nawet nie muszę ich kroić, wystarczy, że je wrzucę. A teraz to wszystko wymieszajmy. Hmm, czegoś tu brakuje.
Aha.
No właśnie, zapomniałam o serze. Trzeba go pokroić w kostkę i dodać do reszty składników. Dla ciebie zrobię wszystko, Sara. Przesuńcie się, moi drodzy. Od tak dawna mam ochotę na burgera. Czas w końcu go zjeść. Zaczynajmy, Emma, jestem gotowy. Myślę, że trzeba dołożyć sałatę. Cześć, piękna, dobrze cię widzieć. A teraz kotlet. Coraz bardziej podoba mi się ta impreza. Na pewno nie możemy obejść się też bez sera.
Co się stało? Nic nie widzę. No, została już tylko bułka.
Oh, baby.
Cześć, ja też idę do was. Myślę, że wyszło świetnie. To już koniec! Wow, to jest niesamowicie pyszne. Nie sądziłam, że mam taki talent kulinarny. Mój ulubiony program właśnie się zaczyna. Hurra, zdążyłam. Naczosy są idealne. To świetna przekąska do dobrego filmu. Ej, ty tam na górze! Możesz być ostrożniejsza? Zabieraj od nas swoje ręce natychmiast! Są takie pyszne. Mmm, super. Chcę więcej. Postaw mnie na miejsce, bo nie będę za siebie odpowiadać. Naczosy są takie ostre. Uwielbiam je. Co, już koniec? Nie możesz mnie złapać. Nie zamierzam się tak po prostu poddać. Kurczę. Czuję, że tam coś jeszcze jest. Wydaje mi się, czy ten nachos się rusza. Stać! Ta sztuczka na mnie nie zadziała. Dobrze cię widzieć, Emmo. Szybko go obiorę i zjem. Skórki nie potrzebujemy. Słodko i zdrowo. Uwielbiam takie jedzenie. To zaspokoiło nieco mój głód. Teraz jestem gotowa na spotkanie. Chyba dzwonek do drzwi. Już idę! Bądź ostrożna, Emma! A, przewrócę się! Ostrzegałem cię! Nadszedł czas, aby ugotować coś pysznego. Myślę, że dziś będzie to zupa. Zacznę od posiekania cebuli. Moje oczy! Zaraz zacznę płakać. Krojenie cebuli jest takie smutne. Płacz, Sara, płacz. Nie musisz się powstrzymywać. Przyniosłem ci więcej łez. Chcesz Snickersa? Jest taki dobry. Otworzę go. Mmm, jest pyszny.
Ale ja sama chciałam go zjeść. Nie martw się, mam coś jeszcze. Ale też ci tego nie dam. Dlaczego mam takiego pecha? Jestem najbardziej nieszczęśliwą osobą na świecie. Dziewczyny, jesteście takie fajne. Cieszę się, że się spotkaliśmy. Ups, chyba nadepnąłem na gumę. Czekajcie, dokąd idziecie? Witaj, mój słodki. Teraz już zawsze będziemy razem. Nigdy nie pozwolę ci odejść. Kurczę, jak mocno się przyczepiła. Porzuciłeś mnie, ty draniu! Następnym razem będę ostrożniejszy. Wracaj, będę na ciebie czekać.